No witam was serdecznie, ludziska. Wiem, wiem, długo mnie nie było. Ale spokojnie, nie zasnąłem w kiszonce, nie wpadłem do zbiornika z mlekiem, po prostu miałem przerwę. No nie wierzę. Krzychu, o 6 rano kosi trawę Zetorem 25K. Przecież Grzymisza, jego siostra, mówiła, że ten ciągnik to już bardziej na złom niż na pole. A tu proszę, jakby mu drugi młodość wlał do baku. Byleby znowu nie skończył w rowie jak z Helcią miesiąc temu. Nagrywam to pod koniec maja, ale znając życie, to i tak zobaczycie ten odcinek pod koniec lipca, jak nie w sierpniu. No ale kursy były. Miesiąc mnie nie było, pierwszy tydzień chemizacja, opryski, maski, tablice ostrzegawcze, no cały arsenał jak do wojny z chwastem. A potem mleczarstwo, od dojenia po pasteryzację. Wszystko dzięki Krzesławowi. Pozdrawiam serdecznie szefa. Dzisiaj jedziemy do ciotki, ale nie mogłem nie zwolnić tu, bo sporo się pozmieniało. O proszę, Mięciu się nie pierdzieli. Krzaki powycinał, nową wiatę postawił. A tam C. Ursus 904, ten, co szukaliśmy kiedyś w internecie. Kurde, jakby w loterii wygrał, tylko że Mięciu nie gra, on se sam wysieje wygraną. No co ty powiesz? Gniewuś zburzył oborę. Tę samą, co wyglądała, jakby jeszcze przed wojną mleko w niej zaklinało. A teraz domek w stylu podlaskim i wiatka. A pod wiatką Case Farmel z turem. Chłop nie wydoi już krowy, ale za to podniesie cały świat. Tylko się boję, czy Krzesław nie straci klienta, jak Gniewuś z krowami skończył. Patrzcie, coś jeszcze tu do stodoły dobudował, może studio nagraniowe, jak Krzychu dalej będzie grał techno.
Chwalcie łąki umajone.
No i mamy ludzi. Pod pomnikiem Matki Boskiej już zbiórka, wszyscy śpiewają Chwalcie łąki umajone. Brakuje tylko Mięcia i Bogusławy, żeby zaintonować refren. Jedziemy do ciotki, bo pewnie niecierpliwi się. Ale zanim dojedziemy, jeszcze pewnie coś się wydarzy. Bo jak Krzychu działa, to Matka Boska i święty spokój to za mało. Dzień dobry, ciociu. A to co za sprzęty? Zetor 5211 i trzytonówka. Ciotka, to twoje.
A moje, a co? Ktoś musi w rodzinie inwestować w maszyny. Jak nie ty, to ja.
Ale skąd ty na to wzięłaś?
Z pierogów. Masław. Robię na wynos. Przepis od Helci, ruskie i z kapustą z kminkiem. Kolejka jak za wódą w latach 80. Mięciu mi ogłoszenie w gazecie znalazł, to kupiłam. Gotówką.
To się nazywa inwestycja kulinarno-rolna.
I teraz, Masław, robimy wiatkę. Pod zetorka i pod przyczepę. Masz tutaj wszystko, cement, pustaki, nawet poziomice po wuju Rajmundzie.
No dobra, ale tak z miejsca.
A co? Czekać na inwestora z Warszawy. Masław, jak nazbieram maszyn, to cofnę dzierżawę tej łączki naprzeciwko Mieciowi. Zrobi się pole. Będzie gospodarstwo.
A potem gospodarstwo ty przejmujesz, bo dość już tyrałeś po obcych, u Gniewusia, u Mięcia, u Krzesława. Czas na swoje.
No ciotka, ale ja.
Żadnego ale. Zresztą Gniewuś z Mięciem już ci na konto 1500 złotych przełali. Za to, że pomagałeś. Jak nie na ciągnik, to chociaż na porządną szpachelkę.
To chyba najkonkretniejszy odcinek w historii.
A teraz chodź, cegiełki trzeba zarobić, bo sama wiatka się nie postawi, nawet z pomocą Matki Boskiej pod figurką.
No jakby tak dać słupy i dach z eternitu po dziadku, to i by wiata była. Albo i nie, bo się sunie i znowu Wiesia się śmieje.
Masław, ty majster z powołania, nie lepiej zbuduj to z bali po stajni od Stacha. On i tak w więzieniu za te rury.
Mięciu, a ty co? W pokazie mody rolniczej bierzesz udział z tą rotacyjną.
Pokaz mody. To jest RZS 160.
Dobra, to ja ci pomogę przy sianokosach na łące ciotki, a ty pomożesz mi tu z tą wiatą.
Pasuje. Ale u ciotki twojej to nie wiem. Ona nieprzewidywalna jak rzutnik u sołtysa.
Gdzie ma być ten garaż? Za chwilę beton będzie się kręciał, jak gulasz na weselu.
Jaki garaż?
Jednak nie wiata, tylko garaż. Dla mojej Toyoty, jak już ją sobie kiedyś kupię.
Toyota. Ona ma rower składany z napędem na wiatr.
A miałem dziś tylko młotek potrzymać.
Nu panowie, teraz to nie chodzić, nie wjeżdżać, nie pluć, nie nic. Beton musi swoje odleżeć. Jak kiszonka, ino twardszy.
A pan nie jest czasem spokrewniony ze Stefanem ze Szpakowa, bo coś gębę podobną ma.
A jakże? Stefan to mój brat jest. Kombinator jakich mało. W zeszłym roku przyczepę Heniowi buchnął, bo niby pożyczył, a potem się bili jak dwa koguty.
Masław, masz tu kluczyki od 904. Pod garaż nie wjeżdżaj, bo zaraz się zrobi betonowe bagno jak po dożynkach u wójta. Rozłóż kosiarkę i skosz tą łączkę ciotki. Wie gdzie. A ja idę po zgrabiarko przetrząsarkę, podepnę ją pod C328. Jak wyschnie, to zgrabiemy, a potem się zobaczy.
A ciotka będzie?
Nie. Ciotka dziś mówiła, że ma wolne i przed telewizorem ona jest. Ale mówiła, że jak się ładnie zetnie, to da ci słoik ogórków z pieprzem. Takich, że jak się otworzy, to od razu oczy szczypią. A kurna, nie chcą mi się koła grabiące opuścić. A koło się zawiesiło się czy co? Zaraz palca urwę.
Ty, ale pada już. Zobacz, niebo jak płyta główna z wypiętym ramem, a coś się zawiesiło i leje.
No Masław, na razie to nic nie zgrabimy, bo z tego będzie paczka sianem jak z żabki, wilgotna i bezużyteczna.
A widziałeś, jak Krzychu kołysał?
Ta, jeszcze brakuje, jakby parasolkę na czołg przywiąże. On w ten deszcz to i tak pewnie wyjedzie, bo przecież jutro ma grill. Jakby mu mokre siano chrupało lepiej.
No dobra, Mięciu, ja lecę do domu. Ciotka pewnie dalej telewizję ogląda. Od poniedziałku to wolne wzięła i cały tydzień nic. Tylko fotele testuje.
Jakby telewizorem można było pola podlewać. Kurna, a mówiłem, żeby ten mechanizm przesmarować, a nie tylko WD-40 i modlitwa.
A to ci nowość. Telewizor wyłączony. Ciotka, żyjesz?
Żyję. Tylko wolne wzięłam, chcę uporządkować sprawy. Myślę, co z tym gospodarstwem dalej zrobić. Halo. No.
To ciotka Masława, bo ja się pytam, czy on może by mi pomógł ze stodoły ziemniaki przerzucić na przyczepy. Trzeba ziemniaki wyrzucić, bo się zaczęły grzać. Ma czas.
Bogusia pyta, czy ci się chce ziemniaki wynosić ze stodoły.
A przecie tam przeciekało ostatnio. Jak znowu mam w błocie grzebać?
Mówi, że jak tam nie cieknie, to przyjdzie.
Nie cieknie. Wyschło wszystko. Stefan z Henrykiem dach poprawili. Jak przyjdzie teraz, to zdążymy przed wieczorem.
No to leć, bo się kobita rozczaruje.
Ziemniaki. A mi się marzył spokojny wieczór z kisielem.
A, jesteś. Masz tam obok mnie dwie przyczepki. Ziemniaki już są w stodole, trzeba tylko załadować. Ja bym sama, ale w krzyżu mnie łupie.
Dobrze, nie ma sprawy. Akurat miałem chwilę wolnego, to podjadę przyczepką i poleci.
Ale powiedz mi, Masław, skąd ten Gniewomir wziął tyle pieniędzy? Dom nowy wybudował, kombajn New Hollanda kupił, TC 4.90, jak byk na tablicy pisze. I jeszcze case Farmalla z turem. To już nie Ursus czy tam Władek, tylko zachodnia maszyna. Co, wygrał w Totka? Czy kredyt jaki lichwiarski?
A nie wiem.
No dobrze, Masław. Od kiedy ten dom postawił i maszyny porobił, to z nikim już nie gada. Tylko spojrzy spod byka i idzie do stodoły. Nawet Mieciowi nic nie powiedział. Bo to podejrzane jest, Masław, oj podejrzane. Kiedyś to Gniewuś pomachał ręką, a teraz to bogaty gbur. Gdzie to świat zmierza?
No i gotowe. Dwie przyczepki kartofli, jakbyśmy wojnę z głodem wygrali.
Teraz zawieź to do Wiesi. Ona z nich robi te swoje czary mary.
W taki deszcz. Przecież mnie zmyje razem z maluchem, a ziemniaki odpłyną do Bałtyku.
Jaki deszcz, Masław? To mrzawka, nie płacz. W telewizji mówili, że to tylko wilgotność lokalna.
Lokalna to może być promocja w sklepie, a to tu to już tropiki.
Ruszaj, zanim ci ziemniaki wykiełkują na pejs.
No dobra, jadę. Ale jak Wiesia mnie wpuści w kałoszach do sklepu, to znaczy, że naprawdę na coś zachorowała.
Nie gadaj, tylko jedź, bo zmokniemy.
No i laje dalej. A te przyczepki ważą, jakbyśmy węgiel z kopalni wozili, nie kartofle.
Oj tam, oj tam. To taka mrzawka. Jeszcze nikogo nie zabiła. Do Wiesi masz jechać. Ona z nich robi jakieś kiudi z starymi ziemniakami.
Cutie. Z tych kartofli. Wiesia to teraz influencerka. Czy C?
Zamknij się i prowadź, zanim wjedziesz do rowu jak ten Krzychu ostatnio.
Oho, Krzychu. Koszenie w deszcz. Jakby mleko w deszcz pasteryzować.
Patrz, zwalnia. Pewnie mu łańcuch zlazł. Albo go suszy.
Buła buga.
Kurka wodna.
Jeżu z pierzą. Strzeliło mu w czerep.
Dzwonię na 112.
Ty dzwoń i zostań z nim. Ja biorę Fortschritta i jadę do Wiesi. Jak coś, to będę pod sklepem. Powiem, że był incydent.
Ale ja nie twoim Fortschrittem przyjechałem.
To teraz jest mój. Jak sąsiad w potrzebie, to trzeba działać, nie dyskutować.
Wiesia, Krzychu znowu coś odwalił. Kosił jak ten wariat, plandeki na rotacyjnej nie założył, a tam na łące, no kamulisko jak bochen chleba. Masław jechał wraz ze mną tym Fortschrittem. Myśleliśmy, że tylko się ślizga, a tu bach. Kamień odbił od rotacyjnej w łeb Krzycha. A że on tym zetorem bez szyb, no to poleciało jak z katapulty.
Matko Przenajświętsza. Znowu. Jak nie Helcia wylatuje maluchem do rowu po kapustę, to teraz Krzychu dostaje z kosiarki. Ten chłopak to chyba pod kłoszem szczęścia się nie urodził, tylko pod żyrandolem nieszczęść.
Masław zadzwonił na 112, siedzi z nim, a ja przywiozłam pyrki, jak chciałaś. Mokre jak łajno, ale są.
No niech go tam opatrzą, chociaż jak go w czerep trafiło, to może się poprawi. Bo ostatnio był taki, że nawet na moją piłę łańcuchową kręcił nosem. A to luksus był.
Wiesia, ty to zawsze coś.
Ale czekaj. Pyrki zeszłoroczne. To dobrze. Dam je świniom, bo już miałam kupować paszę. Zrobimy im pyrowy wieczór, niech też mają coś z życia. Tylko żeby im w bani nie strzeliło jak Krzychowi.
Ty to masz serce i do ludzi, i do trzody.
A jak? U mnie każdy dostaje porówno. Klient, świnia, sąsiad i Krzychu, jak się już naprawi.
Co się tu stało, młody?
Kosił trawę kosiarką rotacyjną, ale nie miał osłony. Kamień musiał być na łące. Odbiło i trafiło go w łeb. Upadł od razu.
Dobra, zabieramy go do szpitala w Białymstoku. Ty masz kogoś od Krzycha? Najbliższą rodzinę?
Grzymisia, jego siostra. Zaraz dam znać. No i tak, moi kochani, człowiek by pomyślał, że jak Krzychu jeździ jak dziki, to w końcu sam się gdzieś rozwali. Ale nie, tym razem wystarczył jeden głupi kamień i brak plandeki. Życie na wsi potrafi być piękne, ale też brutalne. W jednej chwili koszysz trawę, a w drugiej leżysz w karetce. Mam nadzieję, że z Krzychem będzie wszystko dobrze. A wy, uważajcie na siebie. Nawet przy takiej głupiej robocie jak koszenie. Sprawdzajcie teren, zakładajcie osłony, nie śpieszcie się. Bo życie jest jedno i drugiego się nie dorobi, choćbyś miał i 5 Ursusów.